Na typie string możemy wywoływać kilka przydatnych metod. Ponieważ string jest bardzo popularną wartością w JavaScript, warto zwrócić uwagę na kilka jego metod. Nie będę każdej metody omawiał w szczegółach, raczej pokażę Wam ogólne użycie. Jednak każda z nich ma wiele możliwości kombinacji, dlatego warto zaglądać do dokumentacji na stronie MDN. Waszym zadaniem nie jest zapamiętanie tych wszystkich metod, a orientacja w temacie, jakie metody istnieją i jak je używać. Istotne jest także to, że metody wywoływane na wartości string nie modyfikują jej. Wartość string jest immutable, a więc nigdy się nie zmienia. Każda metoda wywoływana na wartości string zwraca nową wartość. Stara pozostaje bez zmian. Przyjrzyjmy się więc kilku metodom. Na początek warto zwrócić uwagę, że wartości string są iterowalne. Nie zachowują się dokładnie jak tablice w JavaScript, ale wciąż możemy pobrać pojedynczy znak z wartości string lub sprawdzić długość wartości. Możemy wykorzystać właściwość length do pobrania długości stringa, natomiast metodę charAt do pobierania konkretnego znaku z wartości string za pomocą indeksu. W tym przypadku pobieram znak 0, czyli pierwszą literę tekstu. Jak w wielu językach, tak i w JavaScript iteracje zaczynają się od indeksu 0. Do stringa możemy odwoływać się także jak do tablicy i podać konkretny indeks w klamrach. W tym przypadku pobieram ostatni znak wartości string. Dzięki temu, że string jest iterowalny, mogę użyć prostej pętli for i pobrać każdą literę tekstu. Poniekąd więc możemy wartości string traktować jak zmienne tablicowe. Nadal jednak różnice są spore. Główna to taka, że string jest immutable, więc metody uruchamiane na stringu nie modyfikują wartości, ale zwracają nową zmodyfikowaną wartość. Druga różnica to taka, że wiele metod, które są dostępne na tablicach, nie możemy uruchamiać na stringach. No chyba że jawnie przekształcimy string na tablicę. Mamy więc jedynie pewne podobieństwo. Przekształcenie stringa na tablicę będzie dość częstą operacją w waszym kodzie. Możemy to zrobić za pomocą gotowej metody split. Do metody split możemy przekazać parametr, który jest separatorem, według którego string będzie dzielony na tablicę. W tym przypadku podzielimy wartość string w miejscu, gdzie występuje spacja i otrzymamy tablicę z dwoma elementami. Separator może być bardziej skomplikowany. Zobaczmy taki przykład. W tym przypadku otrzymamy tablicę z 12 elementami, a wzorcem do podziału jest przecinek i spacja. Jak widzimy, sam wzorzec nie jest ujęty w tablicy z wynikami, jest natomiast usuwany. Możemy również podać pusty separator. Ponieważ naszym separatorem jest pusty string, stworzymy tablicę, w której każdy znak będzie oddzielnym elementem. Tym właśnie sposobem możemy każdą wartość string przekonwertować na tablicę znaków. To samo możemy użyć przez destrukturyzację, z którą zapoznamy się przy tablicach i obiektach, ale można ją także wykonać na wartości typu string. Wstawiając wartość string w klamry i poprzedzając wartość trzema kropkami, możemy ją rozbić na tablicę znaków.
Typ string posiada do dyspozycji metodę slice, która wycina określone części i zwraca jako nową wartość. Do slice podajemy zazwyczaj dwa parametry. Pierwszy określa, od którego indeksu zaczynamy, a drugi określa, przed którym indeksem kończymy. Podając pierwszą wartość jako 0, zaczynamy od pierwszego znaku. Wartość 4 mówi o tym, aby zakończyć pobieranie przed czwartym znakiem. Stosując różne kombinacje w metodzie slice, możemy przez wartości ujemne pobrać ostatnie znaki. W ten sposób pobieramy tylko wartość script, a indeksy liczone są tym razem od tyłu. Wartość minus 6 pobiera dokładnie 6 ostatnich znaków. Zobaczmy jeszcze jeden przykład z wartościami ujemnymi. Tym razem pobieramy 4 ostatnie znaki, co daje nam wartość ripped, ale ucinamy jeszcze ostatni znak i dostajemy wartość rip. Jest to jedna z metod, przy której często powstają wątpliwości, jak działa, dlatego warto ją poćwiczyć i wspierać się dokumentacją. Wystarczy otworzyć konsolę w przeglądarce i można przetestować jej działanie. Również często padają pytania o tą metodę na rozmowie o pracy. Niestety nie jest ona zbyt intuicyjna i uwierzcie mi, że wielu doświadczonych programistów wciąż ma z nią problem. Bardzo często staniemy też przed porównywaniem dwóch wartości string. Możemy do tego oczywiście zastosować potrójny operator porównania. Przykładem są dwie identyczne wartości string. W tym przypadku otrzymujemy wartość true. Zgadzają się zarówno wartości, jak i typy zmiennych. Nie jesteśmy tu niczym zaskoczeni przez JavaScript i w ten właśnie sposób możemy porównać dwie wartości string. Nie zawsze jednak mamy tak proste przypadki. Czasami te same wartości mogą wyglądać różnie, jak w tym przypadku. Porównanie tych dwóch wartości nie uda się. Występują różnice w wielkości liter, a także puste znaki. Możemy użyć dodatkowych metod jak trim do obcinania pustych znaków, czy toLowerCase, która konwertuje wszystkie znaki do małych liter. Tym sposobem dokonamy normalizacji przed porównaniem dwóch wartości string. Ponieważ często będziemy porównywać wartości wpisywane przez użytkowników, taka normalizacja jest niemalże wymagana. String posiada wiele więcej metod, których nie będę już omawiał, ale zwrócę na nie uwagę. Metody, którymi warto się jeszcze zainteresować, to na pewno StartWith sprawdza, czy wartość zaczyna się od określonych znaków. EndsWith sprawdza, czy wartość kończy się określonymi znakami. Replace wyszukuje wskazane znaki i zastępuje je podanymi wartościami. Includes sprawdza, czy wartość string ma określone znaki. Zainteresowanych odsyłam do dokumentacji MDN, gdzie możemy eksperymentować z gotowymi przykładami. Również same metody często przyjmują dodatkowe parametry, rozszerzając funkcjonalność. Jeżeli musimy dokonać manipulacji na wartości string, prawdopodobnie uzyskamy każdy efekt przez kombinację różnych metod. Jest to tylko kwestia połączenia ich możliwości. W internecie znajdziemy też gotowe biblioteki, które mogą nam pomóc w manipulacjach na wartościach string. Warto korzystać z gotowych rozwiązań.
Wartości string są iterowalne, możemy pobrać długość stringa lub też wartość z konkretnej pozycji. String trochę przypomina typ tablicowy. Metodą split możemy podzielić wartość string na tablicę. Metoda slice służy do dzielenia wartości string według indeksów. Porównanie możemy wykonać poprzez trzy znaki równości. Warto jednak wcześniej znormalizować wartości. Typ string posiada wiele metod, które łącząc ze sobą pozwolą nam dokonać każdej manipulacji.